Dzwonnik z Notre Dame to mroczna ballada o średniowiecznym Paryżu, gdzie monumentalna katedra staje się sceną ludzkich namiętności i obsesji. Quasimodo, samotny dzwonnik i tancerka Esmeralda zostają uwikłani w sieć pożądania, fanatyzmu i okrucieństwa, której centrum jest rozdarty między religią a żądzą Frollo. To opowieść o miłości i potępieniu, w której każdy bohater zmierza ku tragicznemu przeznaczeniu, a kamienne mury Notre Dame milcząco obserwują ich upadek. Komiksowa adaptacja tej opowieści spod ręki Georgesa Bessa podejmuje się zadania ryzykownego, powracając do jej literackich korzeni. Ci, którzy znają Dzwonnika wyłącznie z disneyowskiej wersji, mogą być zaskoczeni. Historia jest ciężka, a atmosfera przytłaczająca. Jej uniwersalny przekaz o strachu przed innym, o hipokryzji moralnej i o społecznej bezwzględności pozostaje boleśnie czytelny. Jednocześnie trzeba jasno powiedzieć, że jest to adaptacja zdecydowanie dla dojrzalszego odbiorcy. Nie tylko ze względu na dosadne, momentami brutalne rysunki, ale także przez gorzki, pozbawiony nadziei ton narracji. Czarno-białe, niezwykle detaliczne rysunki Bessa sytuują tę pozycję w absolutnej czołówce europejskiego komiksu. Piętnastowieczny Paryż jest żywym organizmem, miejscem brudnym, ciasnym, pełnym cieni i kontrastów. Architektura Notre Dame staje się niemal równorzędnym bohaterem opowieści. Komiks pozwala przeżyć tę historię na nowo. To dzieło mroczne, piękne i bezwzględne w swojej szczerości. Wysokiej próby komiks literacki, który bez odrobiny wstydu można postawić obok oryginału.